No, chciałam się z Państwem przywitać, ale też chciałam się podzielić wrażeniami. Ja przyjechałam do polskiej firmy, firmy, która produkuje, jako największa firma produkująca pojazdy szynowe i zobaczyłam, mimo że słyszałam o tym, co tu produkują, to zobaczyłam te cuda, które dzisiaj sławią polski przemysł, a szczególnie tę firmę, czyli Pesa, nie tylko na rynkach europejskich. Jestem przekonana, że będziemy pewnie mnóstwo w najbliższym czasie słyszeć o naszych pociągach produkowanych tu w tej fabryce, które będą jeździć w Niemczech. W Niemczech będą jeździć dzięki temu, że przez ostatnie kilka lat ten zakład musiał przede wszystkim przejść całe procesy akredytacji, ale też zdobyć certyfikaty bezpieczeństwa, które pozwoliły, że największy kontrakt dla tego zakładu, kontrakt rzędu jednego miliarda dwustu milionów euro, został podpisany i za chwilę te nasze wspaniałe pociągi będą właśnie jeździć po niemieckich torach. Ale jeżdżą już we Włoszech, jeżdżą na Litwie, jeżdżą na Ukrainie i w Rumunii, w Bułgarii. Ten rynek dzisiaj zdominowany przez te piękne zakłady, ale też najbardziej skuteczne, najbardziej nowoczesne, powoduje, że my dzisiaj mamy czym się pochwalić, czyli bez kompleksów wchodzimy na rynki europejskie i mówimy, nasz produkt jest najwyższej jakości. To miejsce to jest ten zakład, który ma swoją historię jako Pesa od dwa tysiące pierwszego roku, to cztery tysiące miejsc pracy. Ja jako premier polskiego rządu mogę powiedzieć, że każdy, kto będzie tworzył nowe miejsca pracy, może liczyć na polski rząd i wsparcie polskiego rządu. Oglądałam podzespoły do tych wspaniałych pociągów i tramwajów. I co się okazało? Tam nie ma ani jednego sprowadzanego z za, z zagranicy podzespołu. Te wszystkie podzespoły produkowane są we wszystkich innych firmach, również polskich firmach, ponieważ Pesa współpracuje z tysiącem ośmiuset innych spółek, innych przedsiębiorstw, które zatrudniają ponad osiemdziesiąt tysięcy ludzi. A więc ta dobra współpraca, dobry pomysł, dobre zarządzanie, świetna marka, innowacyjność, dobry samorząd, który współpracuje z przedsiębiorcą, to przede wszystkim jest szansa na skuteczną walkę z bezrobociem w Polsce. No i oczywiście powód do dumy, bo w Polsce o tej, bo za granicą o tej polskiej gospodarce, o konkretnych produktach się głośno mówi.